Our subject is discerning the spirit of Babylon, and some people may not know why we use the word Babylon because they're not familiar with scripture.
Naszym tematem jest rozpoznawanie ducha Babilonu, ale niektórzy mogą nie wiedzieć, dlaczego używamy słowa Babilon, ponieważ nie znają dobrze Pisma Świętego.
But if you turn to the end of the Bible, uh, in Revelation chapter seventeen, it speaks about Babylon as the great harlot, mother of harlots, in Revelation chapter seventeen and verse five.
Jeśli otworzysz swoją Biblię na końcu, w siedemnastym rozdziale Księgi Objawienia, jest tam napisane o Babilonie jako o nierządnicy, matce nierządnic. siedemnasty rozdział Objawienia, werset piąty. A więc używamy biblijnego słowa, biblijnego słowa z Nowego Testamentu.
So it's a scriptural word. We are using a New Testament scriptural word. It has some connection with the old
Ma ono jakiś związek ze starożytnym imperium Babilonu, rządzonym przez Nebukadnezara.
empire of Babylon run by Nebuchadnezzar, but the Lord is trying to use that as an example to warn us.
Ale Pan próbuje użyć tego jako przykład, aby nas ostrzec. Nazwane jest nierządnicą.
And it's called a harlot. The harlot is a prostitute, and it's compared in Revelation chapter
Nierządnica to prostytutka i jest zestawiona, porównana w rozdziale dwudziestym pierwszym Objawienia z Panną Młodą, która w wersecie drugim jest nazwana Nową Jerozolimą, nie Starą Jerozolimą, która jest na ziemi.
twenty-one with the bride in chapter twenty-one, verse two is called the New Jerusalem, not the old Jerusalem, which is on earth. Babylon is the harlot, and the New Jerusalem is the bride.
Babilon jest nierządnicą, a Nowa Jerozolima jest oblubienicą.
And the bride is
Panną młodą są uczniowie Jezusa, którzy idą za Nim gdziekolwiek On idzie.
the disciples of Jesus who follow him wherever he goes. They are described in, in Revelation chapter fourteen as these are the lamb, these are the ones who follow the Lamb wherever he goes.
Są oni opisani w czternastym rozdziale Księgi Objawienia. To są ci, którzy podążają za barankiem gdziekolwiek on idzie.
In Revelation chapter fourteen and verses one to five.
Rozdział czternasty Objawienia, wersety pierwszy do piątego. A więc mamy tutaj kontrast.
So that's the contrast here.
I musimy zrozumieć, co to oznaczy ta nierządnica, ta cudzołożnica.
And we need to understand, what is this harlot or adulteress? A bride is someone who's faithful to the bridegroom, the Lord Jesus.
Panna młoda to jest ktoś, kto jest wierny Panu młodemu, Panu Jezusowi.
And uh, the adulteress or the harlot Babylon is one who is, claims to be the bride, but is unfaithful.
A cudzołożna, nierządnica, Babilon, jest tą, która twierdzi, że jest panną młodą, ale jest niewierna.
I mean, if someone is not engaged to Christ, in other words, doesn't claim to belong to Christ, they cannot be a part of Babylon.
Mam na myśli to, że jeśli ktoś nie jest zaręczony z Chrystusem, innymi słowy nie twierdzi, że należy do Chrystusa, to nie może być częścią Babilonu.
A person who belongs to another religion can never be a part of Babylon.
Osoba należąca do innej religii nigdy nie może być częścią Babilonu. Babilon odnosi się do tych, którzy twierdzą, że są chrześcijanami, którzy twierdzą, że Jezus jest ich Panem, ale nie są mu oddani jak oblubienica.
Babylon refers to those who claim to be Christian, claim to accept Jesus as their Lord, but are not devoted to him as the bride. And this is described in James in chapter four.
To jest opisane w czwartym rozdziale listu Jakuba.
If you don't have time to look at these verses, you can just jot them down or listen to this message later on.
Jeśli nie zdążysz otworzyć na tym wersecie, to możesz po prostu go zanotować albo odsłuchać tej wiadomości później.
But I have to go through it quickly.
Muszę przejść przez nie szybko.
James four and verse four.
Jakuba cztery, werset czwarty. Oto jak cudzołożnicy, duchowi cudzołożnicy, jak są właśnie opisani w tym miejscu.
Here is how the adulteress, the spiritual adulteress, is described here like this.
James writes to Christians.
Jakub pisze do chrześcijan.
Remember, he's writing to Christians here.
Pamiętaj, że Jakub pisze tutaj do chrześcijan.
In uh, other places, he says, many of you brethren, my brethren in chapter three, verse one, chapter two, verse one, my brethren.
W innych miejscach pisze bracia, moi bracia. W rozdziale trzecim, wersecie pierwszym, rozdział drugi, werset pierwszy, moi bracia.
He's talking to my brethren and to the bread, to the believers.
On rozmawia z braćmi. I również w Jakuba cztery cztery pisze do wierzących.
He says in James four, verse four, you adulteresses.
Werset czwarty. Cudzołożnicy i cudzołożnice.
Now, if he, he's not saying that to the world.
Nie mówi tego do świata.
He's saying that to believers who don't have the spirit of devotion to Christ like a bride should have to the person she's engaged to.
Mówi to do wierzących, którzy nie mają ducha oddania Chrystusowi, jak panna powinna mieć do osoby, z którą jest zaręczona.
The bride of Christ uh, is a picture of a bride who is absolutely faithful to a person she's engaged to, who's gone on a distant journey, promised to come back and marry her.
Oblubienica Chrystusa jest obrazem panny młodej, która jest absolutnie wierna. Osoba, z którą jest zaręczona, wyruszyła w daleką podróż, obiecał wrócić i poślubić ją.
But the harlot is one who is engaged but fools around with others while her bridegroom is away.
A nierządnica to ta, która jest zaręczona, ale romansuje z innymi, kiedy on jest daleko. O tym jest mowa w Jakuba cztery cztery.
And this is referred to here in James four four, you adulteresses.
Wy cudzołożnicy.
And here is the other person who's attracting the bride and making her an adulteress.
I jest tutaj druga osoba, która podoba się pannie młodej i robi z niej cudzołożnicę.
It's called here the world.
Nazywa się światem.
You adulteresses, don't you know that friendship with the world, that is spiritual adultery?
Wy cudzołożnicy, czy nie wiecie, że przyjaźń ze światem jest nieprzyjaźnią z Bogiem? To jest duchowe cudzołóstwo. Jest tutaj to opisane w sposób bardzo klarowny.
It's described so clearly.
A to jest przyjaźń albo wrogość wobec Boga.
And that is hostility or enmity towards God. So whoever makes himself a friend of the world is the enemy of God.
A więc kto czyni się przyjacielem świata, ten jest nieprzyjacielem Boga.
Now, when it speaks about the world, it's not talking about people.
Jest tutaj napisane o świecie, ale nie jest to mowa o ludziach, nie.
No.
W Biblii napisane jest, że Bóg tak umiłował ludzi na świecie, że dał swojego jednorodzonego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął.
The people of the world, the Bible says God so loved the people of the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him should not perish. But this is talking about a world system where Satan is called the prince of this world.
Tutaj jest mowa o światowym systemie, w którym szatan jest nazywany księciem tego świata. A jego celem jest zmylenie i zwiedzenie tych, którzy twierdzą, że są chrześcijanami.
And he confuse, his aim is to confuse and deceive those who claim to be Christian.
On nie przejmuje się tymi, którzy już są w jego rękach, mam na myśli niewierzących.
He's not worried about those who are already in his hands, unbelievers. He's concerned with those who claim to be the bride of Christ, to defile them, corrupt them, make their witness ineffective, make them compromise in some way, lose their testimony, go after other things and lose their devotion to Christ.
Zajmuje się tymi, którzy twierdzą, że są oblubienicą Chrystusa, żeby ich zbezcześcić, zepsuć, uczynić ich świadectwo nieskutecznym, żeby w jakiejś sprawie poszli na kompromis, stracili swoje świadectwo. Idź za innymi rzeczami, utrać swoje oddanie dla Chrystusa.
All types of ways the devil seeks them to, seeks to make them a friend of this world system.
Diabeł poszukuje wszelkiego rodzaju sposobów, żeby ich uczynić przyjacielami tego światowego systemu. Kiedy jest napisane, że diabeł jest księciem tego świata, to nie chodzi o to, że jest fizycznym władcą na ziemi.
When it says the devil is the prince of this world, he's not a physical ruler on earth. He's a ruler of this world system which runs what you see in this world.
Jest władcą tego światowego systemu, który napędza to wszystko, co się dzieje na świecie.
<clears throat> So that is what's referred to here.
A więc o to tutaj chodzi.
And John the Apostle also writes like this in First John chapter two.
Jan apostoł również tak pisze w pierwszym liście Jana, rozdział drugi.
This is, we need to understand this Babylon clearly.
Musimy wyraźnie zrozumieć, czym jest Babilon.
First John chapter two and verse fifteen says, do not love the world.
Pierwszy Jana, rozdział drugi, werset piętnasty. Jest tutaj napisane: nie miłujcie świata.
If anyone, I don't care who you are, again, he's writing to believers, chapter two, verse one, my little children.
Jeśli ktoś, i znowu piszę tutaj do wierzących, rozdział drugi, werset pierwszy, moje dzieci.
He's writing to those who are born again.
Piszę do tych, którzy narodzili się na nowo.
He's even writing to spiritual fathers in First John two fourteen.
Piszę nawet do duchowych ojców w pierwszym Jana dwa czternaście.
That means not just, there are three types of believers he writes to in verses chapter two, verse twelve and fourteen.
Ale nie tylko. Między wersetem dwunastym a czternastym opisuje trzy rodzaje wierzących. Tych, którzy są duchowymi dziećmi, nowonarodzonych, tych, którzy wzrośli, młodzieńców i ci, którzy są duchowymi ojcami.
Those who are spiritual babes, newly converted, those who have progressed a little, young men, and those who are spiritual fathers, First John two fourteen.
Pierwszy Jana dwa czternaście.
Some of you may think you're very mature, spiritual father.
Niektórzy z was mogą powiedzieć, nie jestem już dzieckiem, nie jestem nawet młodzieńcem, jestem dojrzałym duchowym ojcem.
You say, I'm not a baby Christian. I'm not even a <clears throat> young brother. I'm a mature spiritual father. Here is what the Holy Spirit is saying to you and to me.
Oto, co Duch Święty mówi do ciebie i do mnie.
Do not love the world.
Nie kochaj świata. Czy duchowy ojciec może kochać świat?
Can a spiritual father love the world? <clears throat> Can an effective preacher love the world?
Czy skuteczny kaznodzieja może kochać świat?
Yes.
Tak. Każdy w to może wpaść.
Anyone can fall into that.
No, możesz powiedzieć, jestem duchowym ojcem, mnie to nie dotyczy.
If you say, well, I'm beyond that, I'm a spiritual father, let him who thinks he stands take heed lest he fall.
Kto myśli, że stoi, niech uważa, aby nie upadł.
It behoves us to walk in humility.
Jesteśmy zobowiązani, żeby chodzić w pokorze.
And when the Word of God says to spiritual fathers, love not the world, I want to take it seriously.
I kiedy Słowo Boże mówi do duchowych ojców, nie kochaj świata, chcę to traktować poważnie. Nie chcę sobie nawet wyobrażać, że mogę być nieostrożny.
I don't want to imagine that I can be careless. Jesus was always alert on this earth when he lived on this earth.
Jezus był zawsze czujny, kiedy żył na tej ziemi.
That's why he never sinned.
Dlatego nigdy nie zgrzeszył. Nie miłujcie świata.
Do not love the world. If anyone loves the world, listen to this.
Jeśli ktoś miłuje świat, posłuchajcie tego. Nie obchodzi mnie, czy jesteś nowym wierzącym, czy duchowym ojcem.
Don't care you're a new believer or a spiritual father. If anyone loves the world, the love of the Father is not in him.
Każdy, kto miłuje świat, nie ma w nim miłości Ojca. A czym jest świat?
And what is the world? The lust of the flesh.
Pożądliwością ciała. To nie są ludzie, to pożądanie ciała.
It's not the people. It's the lust of the flesh, First John two sixteen, the lust of the eyes, and the pride of life.
Pierwszy Jana dwa szesnaście. Pożądliwość oczu i pycha życia.
All this is not from the Father, but it's from the world.
Wszystko to nie pochodzi od Ojca. To jest ze świata, a świat przeminie.
And this is going to pass away, verse seventeen.
Werset siedemnasty.
And the opposite of that is, here's the bride in First John two seventeen.
A przeciwieństwem tego jest oblubienica. Pierwszy Jana dwa siedemnaście.
Those who do the will of God.
Ci, którzy wypełniają wolę Boga.
So the contrast here is between the Babylon, those who indulge in the lusts of the flesh, which is usually
A więc mamy tutaj kontrast pomiędzy Babilonem, tym, którzy oddają się w pożądliwości ciała, którymi zazwyczaj są wszelkiego rodzaju grzeszne przyjemności, i pożądliwości oczu, to odnosi się do cudzołóstwa, i chełpliwa pycha życia, która szuka zaszczytów.
all that sinful pleasures, and the lust of the eyes, which refers to adultery, and the boastful pride of life, which is seeking honor. And uh, this also includes, lust of the eyes also includes the love for money.
To również obejmuje pożądliwość oczu i miłość do pieniędzy, kiedy zobaczymy coś i chcemy to kupić.
We look and see things and we want to buy them. All this is going to pass away.
Wszystko to przeminie. A ten, kto wypełnia wolę Boga, to jest kontrast.
And the one who does the will of God, that's the contrast. Those are the people who constitute the bride of Christ.
To są ludzie, którzy stanowią oblubienicę Chrystusa. To jedynie małe, krótkie wprowadzenie.
That's just a little brief introduction. Now, when we trace this back to the beginning,
Teraz pozwól mi to prześledzić od początku.
Uh, we'll see.
Zobaczmy.
It's a very subtle thing.
To bardzo subtelna rzecz. Dawno temu na początku, kiedy Bóg stworzył Adama, umieścił go w ogrodzie.
Way back in the beginning, when God created Adam, he sent him into a garden, and there were two trees mentioned.
I jest tam wspomniane o dwóch drzewach.
There were thousands of trees in the Garden of Eden, but two trees particularly are mentioned.
W ogrodzie Eden były tysiące drzew, ale tylko dwa drzewa są szczególnie wymienione.
One is the knowledge, the tree of knowledge of good and evil, and the other is the tree of life.
Jedno to drzewo wiedzy, poznania dobra i zła, a drugie to drzewo życia. Ale nie ma nic niewłaściwego w rozróżnianiu dobra i zła.
Now, there's nothing wrong with knowing good and evil. We know that. We teach our children from the time they're born to know good and evil.
Wiemy o tym, uczymy nasze dzieci od urodzenia, żeby odróżniały dobro od zła.
Why did God forbid that?
Dlaczego Bóg tego zabronił?
It's very important to understand it, because the origin of Babylon is also here.
To bardzo ważne, żeby to zrozumieć, ponieważ początki Babilonu znajdują się również tutaj.
Here are two trees, and one leads on finally to Babylon in a very subtle way.
Oto dwa drzewa. Jedno w bardzo subtelny sposób ostatecznie prowadzi do Babilonu.
This is not obvious sin.
To, co widzimy w pierwszym Jana dwa, jest oczywistym grzechem: pożądliwość ciała, pożądliwość oczu i duma życia.
Obvious sin is what we saw in First John two, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life. But here you see a contrast in the beginning of the Bible, the tree of knowledge and the tree of life.
Ale tu na początku Biblii widzimy kontrast między drzewem wiedzy a drzewem życia. Co widzisz na końcu Biblii?
What do you see at the end of the Bible? Babylon, Jerusalem.
Babilon, Jerozolima.
How does it end up there?
I jak to się kończy?
The choice is to have knowledge of spiritual things, knowledge of the Word of God, and no life.
Możliwość posiadania wiedzy o duchowych rzeczach, znajomość Słowa Bożego, ale brak życia.
There is a knowledge which just remains in our mind, which is part of our soul.
Istnieje wiedza, która po prostu pozostaje w naszej pamięci, która jest częścią naszej duszy. Taka osoba jest duszewnym chrześcijaninem, nie duchowym chrześcijaninem.
Such a person is a soulish Christian, not a spiritual Christian. A spiritual Christian concentrates on life.
Duchowy chrześcijanin koncentruje się na życiu.
That knowledge leads to life.
Ta wiedza prowadzi do życia.
See, knowledge is like food.
Wiedza jest jak pożywienie. Jedzenie jest bardzo ważne, nie możemy bez niego rosnąć, nie możemy bez niego żyć, ale jeśli jesz jedzenie, które nigdy nie zostanie strawione i nigdy nie przeobrazi się w krew, w ciało, w kości, to umrzesz.
Food is very important. We cannot grow without food. We don't have life without food. But if you eat food and it never gets digested, never gets converted into blood and flesh and bone, you die. You can eat as much as you like, <clears throat> but you die.
Możesz jeść ile chcesz. I tak umrzesz. To właśnie robi wiedza.
That is what knowledge does. Knowledge is like food.
Wiedza jest jak jedzenie, które nie jest strawione, jeśli Duch Święty tego nie objaśni i przez to uczyni częścią naszego wewnętrznego życia, naszego ducha, naszego serca.
If it's not digested, it does not, if the Holy Spirit does not break it down and make it part of our inner life, of our spirit, our heart, it ends up as knowledge, and we end up in Babylon.
Jeśli koniec jest na poziomie wiedzy, to kończymy w Babilonie. Nie wygląda to aż tak źle jak grzech seksualny.
It doesn't look so dirty as sexual sin.
Nie wydaje się tak brudne jak miłość do pieniędzy.
It doesn't look so dirty as the love of money. It doesn't look so dirty as pride, but it leads to Babylon just as much.
Nie jest tak obrzydliwe jak pycha. Ale prowadzi do Babilonu dokładnie tak samo.
Knowledge.
Wiedza.
Many Christians who are fairly clean morally, who are not running after money and who are not seeking honor, also end up in Babylon because their Christianity is all in their knowledge.
Wielu chrześcijan, którzy są dosyć czyści moralnie. Tacy, którzy nie szukają bogactwa ani nie szukają zaszczytów, również skończą w Babilonie, bo ich chrześcijaństwo polega wyłącznie na wiedzy.
Even those who speak about forgiveness or justification, even some who speak about victory over sin,
Nawet ci, którzy mówią o przebaczeniu, o usprawiedliwieniu, nawet ci, którzy mówią o zwycięstwie nad grzechem. Ale nie ma tego w ich życiu.
it's not in their life.
They are proud.
Są pyszni.
How can a man speak about victory over sin and be proud?
Jak ktoś może mówić o zwycięstwie nad grzechem i być pysznym? On musi być szalony.
He's got to be crazy.
Jest pełen największego grzechu ze wszystkich.
He's full of the greatest sin of all, the first sin that came into the universe, pride.
Pierwszy grzech, jaki pojawił się we wszechświecie, pycha.
And here he's proud.
To może nie być pycha z powodu światowych rzeczy, może być pyszny z powodu swojej wiedzy biblijnej, a może jest dumny ze swojej duchowości.
Maybe he's not proud of worldly things. He's proud of his Bible knowledge. Or perhaps he's proud of his spirituality. That is Babylon.
To jest Babilon.
To have a good moral life and to be proud of it is Babylon.
Wieść moralnie poprawne życie i pysznić się tym. To jest Babilon. Czytaliśmy to w pierwszym Jana dwa szesnaście.
We read that in First John two sixteen, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life.
Pożądliwość ciała, pożądliwość oczu i pycha życia.
So knowledge, the Bible says in First Corinthians eight, puffs up, whereas love builds up.
Pierwszy Koryntian osiem jeden. Wiedza wbija w pychę, lecz miłość buduje.
The primary mark of life, the primary mark of spiritual life is fervent love for God and for Jesus Christ, and leading on to loving one another in the church as Jesus loved us, and loving everyone in the world as ourselves, at least a willingness to love everybody as ourselves.
Podstawowa oznaka życia. Podstawową cechą duchowego życia jest żarliwa miłość do Boga i Jezusa Chrystusa, co prowadzi do wzajemnego miłowania się w Kościele, tak jak umiłował nas Jezus, i do kochania wszystkich na świecie, tak jak siebie. Przynajmniej do pragnienia kochania wszystkich jak siebie.
We're not, it doesn't mean we've got to help everybody, but an attitude, for example, to ensure that there is not a single human being against whom I've got hatred.
To nie znaczy, że musimy wszystkim pomagać, ale o podejście. Na przykład upewnij się, że nie ma ani jednego człowieka, przeciwko komu czujesz nienawiść.
There's not a single human being whom I despise.
Że nie ma ani jednego człowieka, którym gardzę. To wiedza.
That's knowledge.
Wiesz, że wiedza wbija w pychę.
You know, knowledge puffs up.
I czy to wiedza biblijna, naukowa, czy ziemska wiedza, może wbić chrześcijanina w pychę i stanie się on częścią Babilonu.
And whether it's Bible knowledge or scientific knowledge or earthly knowledge, can puff up a Christian and he becomes a part of Babylon.
To bardzo subtelna kwestia.
It's a very subtle thing.
Wielu chrześcijan myśli, nie jestem częścią Babilonu, jestem w dobrym kościele.
Many Christians think, I'm not a part of Babylon. I'm in a good church. Oh, yeah? It's not a particular church that is Babylon.
Doprawdy? Babilon to nie jest konkretny kościół.
It's a spirit that can be in a person.
To duch, który może być w człowieku.
You can be sitting in the best church in the world and be a part of Babylon.
Możesz siedzieć w najlepszym kościele na świecie i być częścią Babilonu.